Witam. Dzień dobry. No, Smolasty chyba też. Kurwa, miała być Wladimir Max W, ale wiecie co? Zobaczcie mój team comp. 3 Yuumi, Lilia. Nie no, ja tu muszę wziąć kamienia. Przepraszam was. Ja po prostu nie mogę nic wziąć innego w ten team comp. Nie mamy inicjacji, nie mamy frontu, a ich... O, kurwa, Brandon Bruce w enemy? Mega dziwny pick Heimerdinger. Dobra, zagramy tutaj z kometą. Będzie AP. Myślę, jak ja to mam rozegrać. Mam w ogóle mega ciężką linię w Heimerdingera. Będę skleił tower i czekał na ganki. To wieżyczki rozstawia. Dobra, mana flow banda sobie sprokowałem. Sosu czosnkowego z dzika? Nie, nie próbowałem. Ale w ogóle tych sosów nie próbowałem jeszcze chyba. Jest odpowiedzialność na gigucha? Nie, po prostu wykorzystuję jego pomoc, ale nie zrzucam na niego winy. Nie, nie, nie. Co innego. Kurwa, dobra, niech mnie spuszuje. Ale piosenka nie jest jakaś rasistowska? Nie mogę uderzyć miniona. Niepotrzebnie może już potkę piję. Tak by nie mogli mnie zabić. Chyba tego Sunfire'a dla magów zrobię. Na magów, przepraszam. Ładuję strupka i podchodzę. Aj, przerwał mi strupa. Ma Taste of Blood, widzę. Muszę strupka załadować. Znowu. No ciężko tu się żyje, ciężko się żyje. A wiecie, jaka jest kontra w Heimerdingera na topie? To może śmiesznie zabrzmi, ale Karthus jest mega dobry. Dajesz dwie bombki w działko, nie ma działka. I outrangujesz te działka, nie możecie sięgnąć. Ładujmy strupa. Nie, no nie mogę. Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Mam wave'a pod towerem. Nie wiem, czy zdążę to skraszować. Jeżeli tepnie, to nie zdążę. A pewnie tepnie. No, tepnął. No tak, to będzie puszował na pałę pewnie. To dopchać do końca. Dobrze robi, bo zobaczcie, wave'a frizuje w tym miejscu. Ogarnia ten gość. Zbuduję Abyssala w tej grze? Dobra, ja zbuduję Abyssala, a ty tam pracuj, dobra? <laughs> A tak, najpierw muszę zrobić ten item. To. Co możemy zrobić? Zgankować mida. I zwardować czerwia po drodze. On to frizuje dalej? Nie, już nie frizuje za bardzo. Idę od tyłu. Okej, tu jest wizja? Tu jest wizja, tu jest wizja, tu jest wizja, tu jest wizja, tu jest wizja. Zobaczcie, zaczął grać do prawej. Tu gdzieś musi być ward. Musi być, no. Niestety. Nie wyszło, straciłem creepy za to. Ale no spróbowałem, dałem głębokiego, bo widzicie. Dałem głębokiego warda i teraz widzimy, że tam jest rel. No i tak jakby ogólnie nie była to jakaś bardzo zła zagrywka z mojej strony, bo była szansa, że zabijemy mida, dałem jeszcze głębokiego warda, ale straciłem wave'a pod towerem, nawet więcej niż wave'a. A, ma tych dział dużo. Musimy coś radzić wspólnie, bo to tak nie może gra wyglądać, że ja mam po prostu taki lejnik 1 na 1 z Heimerdingerem. Się dla nas źle skończy. Chodźmy na tego topa. Dobra, no nic, sfleszował i użył żerkę, no więcej nie mogliśmy. Bardzo dziwny był ten gank od linii. Myślę, że można go to jakoś lepiej dograć, ale niech będzie. No nie, to już mi się nie podoba, co robi. To już mi się nie podoba, co ona robi.
Dobra, wyszło. Jednak ogarnia, ogarnia, dobra, to wyszło, no. Ładnie. Mam trzy czerwie, to sobie hitnę parę razy tą wieżę. On nie ma TPK, więc jednego plate'a możemy urwać. Może jeszcze jeden plate, tylko musimy spuszować wave'a. Raz wieżę, żeby te czerwie biły. Dobra, dwa plate'y mamy. Gucci już miesiąc ogrywa Wukonga? A wiesz co, łatwiej się ten Wukong wydaje w sumie. Na razie nie miałem problemu z żadnym bossem. Z żadnym. Muzyczka z FIFA wiedziała. Fajna piosenka też. Chyba zawsze na wstępie była. Jutolt mówił, że gra w Wukong jest dla delfinów i dziadów. Mogę dać RK w 3 działa, patrzcie to. Zaraz to zrobię. Jak tu podejdzie. Zdziwi się. Kurwa. Jajo głowy. Czekamy na cooldowny i zaraz znowu wchodzimy. Dobra, i teraz. Runda druga. I bierzemy kolejnego plate'a. Nerdzik jebany, no. <laughs> Mamy ten item, jest bardzo ważny. Ale bot wygrywa. 6-1 Lucian, 0-4 Jinx i Tarel jeszcze roamuje, więc no, to przesądzi raczej o grze już. Pierwsza wieża, jeszcze Yuumi jest, OTP Yuumi. Kupiłem sobie wczoraj kefirek i jaki on jest dobry, pyszniutki, wszędzie tylko maślankę piłem, ale kefir też jest super. A jaki kupiłeś kefir, Serpan? Bo to jest ważne, jaki kupiłeś. Kefir kefirowi nierówny. Ile mam HP regenu w ogóle? Plus 31. Plus 30, a bo to second winda jeszcze liczy. 29, no spada mi ten HP regen. 11. No, 11 plus 11, no to nie jest dużo. Nie no, spaliliśmy tego ganka. O kurwa. Nie w tempo tepnąłem. A padł, padł chłej, dobra. Waj dużo bije coś, kurde, dużo. Bardzo dużo. Myślę, co zbudować. FH? Autoatakuje, autoatakuje. Średnio. Ja bym powiedział, że Dead Man's Plate mógłby być niezły nawet tutaj. Ale zrobię sobie chyba Tabi. Też Merce też spoko. No Merce też spoko. Nie dobiłem Hueya, bo nie miałem range'a. On flashował we mnie? A nie, ja mogłem sflashować jego Fira. Ale był na mele, więc trafił. Ale zmusiłem go do ucieczki w lewo, a nie w prawo. Przez to padł. Nie wiem, od czego padł, ale padł. On teraz nie miała erki. I padła. Dobra, wywozi tam drużyna 3-0. Ja dalej nie pchnę. Dobra, niech sobie on to wieżę trzyma. Ja robię presję na mapie. A Heimerdinger nie robi żadnej presji na mapie. Czy on puszuje po prostu. No wziął wieżę, nie? Dobra, no niech ma zasługi. Rozwarduje mi to, no trudno. A pinkiem, dobra, damy tu pinka. Pilosa, a ty jaki pijesz? A, Pilos. Nie wiem, czy akurat ten próbowałem, ale przede wszystkim, widzu, spróbuj krasny staw, krasny staw. Taki kefir. To zobaczysz, że kefir da się wznieść na wyższy level. Nie, nasz bot jest, w sensie Lilia w bazie, Talia na bocie, nie możemy tutaj presować. Właśnie piję, no i zazdroszczę ci, widzu. Też sobie dzisiaj po kefirek skoczę. Chłodnik. Ja chyba nie lubię chłodnika. A chłodnik ma mięso? Czy nie? W zupie?
Nie no, nie wchodźmy tam już. Nie, raczej nie. Buraczki, ogórek, koperek. A, no dobra, dobra, bo ja nie lubię zup z mięsem. Jedynym rzeczą, którą jem z mięsem, jest ramen, ale staram się tylko jak już, to tylko kurczak w tym ramenie, albo ryba. No ryba chyba najlepiej siedzi. Moje ulubione zupy to zupa krem warzywna. Nie lubisz żurku? Nie. Obrzydza mnie widok białej kiełbasy w żurku. Musiałem arquela udać. A dobra, bierzemy tower na mi za to. Jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej. Muszę to pobronić. Wiecie, co myślę kupić? I bez żartów, Dead Man's Plate'a zrobię. Movement speed jest mega ważny. Armora to jakoś dużo nie potrzebuję, ale właśnie szybko się poruszać bym chciał, żeby można było inicjować walki. No pół HP oddałem, ale wieża obroniona. Niech ta Talia uważa, bo ona bez wizji gra. Ona nie jest chyba tutaj najlepszym graczem. Niedługo jest Drake, na Drake'u zawalczmy. Może to wieżę uda się urwać. Próbujmy. Nie, nie uda się. No, nie próbuję. Mogą Barona robić? Nie wiem. Abyssal Maska nie robię, bo już mam za dużo resistów. Nie mogę Abyssal Maska zrobić. Bo musiałem ten item kupić, musiałem ten item kupić, żeby mieć CC redukcję. I na Abyssal Maska niestety nie ma miejsca na razie. To musiałem mieć, żeby mieć outpush. A to, bo mają dużo CC. A teraz muszę zrobić armor, bo nie mam nic na armor. Kurwa, jaka dziwna walka tam się toczy. O, ładnie Lucian zagrał. To, że w prawo odskoczył, no. O, teraz fleszyk. Biegnę, ale kurwa, zanim ja dobiegnę. Czy zdążę, czy zdążę? Zdążyłem. Tu nadchodzę, ja tu nadchodzę. Mam tu warda. Okej, tam stoi ping. Okej, drużyna się cofa. To ja też muszę się cofnąć. Nie mogę pchać, bo byłbym off team. Chcemy na Dead Man's Plate zbierać tego golda. A, po 10 dniach? A tak chyba było, czy nie było? A może tak, może to zmienili Birtek. Na pewno w Masterze tak było, ale może już teraz jest w Diamencie. Bo wiesz co? A nie, to nie, nie. Ale ogólnie jest Elo Inflate też. Że teraz nie wiem. Master, nie wiem, 200 LP, to nawet 300 LP może. To nawet nie jest stary Master. Kiedyś wbicie Mastera coś znaczyło, a teraz to Mastera każdy ma. Ale właśnie tego też dziwne, że zrobili tak, że w Diaksie jest decoy po 10 dniach, ale może chcą sforsować, zmusić ludzi do grania. Taki pomysł mają. Jak po dobremu się nie da, to zmuszają. Dziękuję, Mruczkanio. Mruczkanio, cześć. O kurde, tepnąć tam? Może nie tepowałem. A muszę jednego ewa pchnąć i mam Dead Man's Plate. James, ale twojego szenika zbufowali! A ja wiem, że ty szenika lubisz. Nie jest jakiś to kolosalny buff, ale taki myślę, że całkiem.
Nie wierzę. Nie zabiłem go. A. On się shieldował, schealował. Właśnie dziwię się, że nie podrzuciło, ale nie podrzuciło chyba dlatego, że ona jeszcze kończyła animację Erki. Ja chyba powinienem poczekać, aż całą animację wykasuję, dopiero wtedy zerkować, a nie jak kończyła tą animację. Myślałem, że zestunuję, ale nie wiedziałem, że to tak działa. Myślałem, że tylko w locie jest nietykalna, ale okazuje się, że jak doklei się do targetu, to jeszcze przez chwilę też jest nietykalna ta Waj. Nie wiedziałem tego. A teraz co, Jakszo? Nie wiem, czy Jakszo będzie dobrym wyborem. A zrobię. Albo ten Abyssal Mask. Dobra, Abyssal Mask niech będzie. Abyssal dla Hiszpena. Co kurzu rzuca sztyletem w enemy, a nie jakieś gówno, co przyciąga. Nie wiem, czy był prostszy heros w grze niż ten Shen stary, który rzucał nożykiem. <laughs> Piękna postać to była. Kurwa, przegrywamy gierę. Dobra, nic tego jeszcze też pchnę. Idę do mida. Dobra, cofam. Pchnę jeszcze topa. Level dobiję. Chodź dalej? Pcham. Nie przeżyję, co? Czy przeżyję? Żyję. Kurwa, znalazł mnie. Dobra, nic, nie zrecalluję. Muszę biec z buta. On nie pozwoli mi zrecallować najprawdopodobniej. Dobra, idę od mida. Przejdę przez tą sadzonkę. Nie wiem, ile HP ma Hwei, niestety, nie spojrzałem. Ale idę, przecinam. O, mało ma. Siema Hweito. I teraz Drake. Padła! Co HP miała? I co, Hwei na 3 spele ją zabił? Kurwa, serio? Lucjan? Bum, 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 rób! I jeszcze jeden! No, Heimerdingerka muszą chyba złapać, co? Dostał! Pyk, pyk, pyk! Z pistoleciku. Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze hitek. O kur... ucieknie. Nie no, nie. Dobra. Teraz dałem dobrą erkę w Vi, ale no RK Jinx zabiła. Doran's Ring chyba sprzedam i kupię Abyssal, no. Zrobimy tak. A teraz na ostatni item to ja już nie wiem, co kupić. Może Warmog? Nie byłby zły. Nie byłby. Czy co chcę? No, mogę chcieć zjeść. Nie wiem, czy ramen. Chyba że jest na promocji. Ja tylko jedzenie z promocji, widzowie. Trzeba oszczędności szukać. Mam TP. Dobra, wygraliśmy. Mida weźmy. O kurwa! Ale przytankowałem. Ja dole. No dobra, mają mnie. My bad. My bad, nie, my bad. Nie, nie, no nie, nie, nie sądziłem, że padnę. Kurwa, Yuumi mnie shieldowała? Czy nie? Może nie, może tak? Bariera? Ej! Pół HP miał, było jedno działko i barierę kliknął. A jak miał Yuumi na sobie. No dziwne, ale ogólnie gra nieźle. Obsrane majty miał Lucian. Ale czemu ptaku kurwa nie robi barona, tylko klika recall? Tego nie zrozumiem. Tego nie zrozumiem. Nie, to już nie można tego robić, bo tu jest Vi. Będzie kradła Vi. Oj, ja czuję, że to się źle skończy. No, to się źle skończy. No bez Luciana chyba za wiele nie możemy zrobić.
Tamtędy idź, Lucian! Nie chcę go zabić. No to ja go sam będę gonił w takim razie. Nie, no ja go nie zabiję sam. Musi przyjść Lucian. Dobra. Mogliśmy to zrobić dużo szybciej i jeszcze byśmy zdążyli wziąć ten inhibitor na midzie, ale no dobra. Lepsze takie niż żadne zabicie. No. Nie wiem, co to jest. No ile to kosztuje? Milion? No dobra, dajmy, spróbujmy, no. Tak? Jest dobre. O kurwa, ginę? 10 zł dostawa. Dużo. Drake'a musimy oddać chyba. Zróbmy barona, no. Czy nie zrobimy? Nie zrobimy. Najgorsze to, że Lucian musi buty zmienić. Nie, ja po prostu padłem na bombę. Bez erki. Omena zrobię teraz. Omena zrobię. Jinx mnie zabiła. 1000 autosów. Ginie. Nie, nie ginie. Dużo tego shielda dostał. Bariery nawet nie dał. Not worth. A dobra, nic nie będę pisał. Co? No to co, z czego to jest Dragon Box? No nie wiem, nie znam tego. 4 dychy, dużo. To może dawaj Hinola od nas bierzemy po prostu i tyle. No bez przesady, to tyle tam już pójść, to można iść. No po streamie mogę iść, no. Nie, o 15:30 kończę. Bo Kiju później ma wpaść. Nie wiem, albo nie wiem, 4 dychy za Pattaya też za kurwa trochę dużo. No za 3 dychy mamy tutaj pod chatą. Przegraliśmy to, ja dole.
Patrz na to, to nie może kłamać. 4, 8, 5.
Nie wiem, no dobra, no to przetestujmy to, przetestujmy to. Malphite, you have one job. Ciekawe, jaki job mam. No powiedz, jaki mam job. See ya, nerd.